Seks, wielkie pieniądze, bardzo droga biżuteria i oczywiście alkohol. Nazywam się Rutkowski, Krzysztof Rutkowski. Dzisiaj w programie Rutkowski Story wybuchowa mieszanka. Ludzie, którzy przyjeżdżają do Warszawy, którzy spotykają się w większych gronach, powiedzmy swingersi, gdzie pary zapraszają singli, gdzie single zapraszają pary, gdzie dochodzi do różnego rodzaju przetasowania towarzyskiego. Niektórzy przyjeżdżają dość mocno zaopatrzeni w piękną biżuterię. Kobieta, która przyjechała na takie spotkanie, miała pierścionek z diamentem, był wyceniony na ponad 120 tysięcy złotych. Dysponujemy certyfikatem oczywiście tego pierścionka. Kobieta, która przyjechała, która być może chciała się pokazać. Ja na pytanie, dlaczego przyjechaliście z tak drogim pierścionkiem na tę imprezę męża kobiety, on odpowiedział, no a gdzie się ma pokazywać? No dobrze, tam gdzie jest alkohol, tam gdzie jest wiele osób, tam gdzie torebka może leżeć w różnych miejscach w pomieszczeniu, gdzie nie zawsze pilnujemy tego, co mamy na sobie i przy sobie. Pierścionek nie został skradziony kobiecie poprzez zdjęcie jej z palca, tylko został skradziony, wyjęty z pudełka. Czyli nie został skradziony razem z pudełkiem, na którym oczywiście sprawca pozostawił odciski palców, tylko został wyjęty z tego pudełeczka. Ściągnęła w ferworze oczywiście zabawy, ściągnęła pierścionek z palca i włożyła go do pudełka, które w sumie schowała w torebce. Oczywiście zabawa się skończyła, ona poszła spać. Kiedy się obudziła, zobaczyła, że torebka jest. W torebce pudełko od pierścionka jest, ale nie ma pierścionka. Przerażenie ludzie rozpytują, pytają, dzwonią, w jakiś sposób obawiają się tego, że była to impreza o charakterze towarzyskim, że była to impreza, gdzie były zapraszane różne osoby, gdzie były zapraszane różne osoby z internetu, ściągane, które nie były znane. Byli to oczywiście mężczyźni, którzy byli zapraszani, którzy ogłaszają się na różnych portalach erotycznych. W związku z tym towarzystwo było mocno przemieszane. Oczywiście w gronie znajomych i osób, które były, starała się samodzielnie rozpytać i znaleźć ewentualnie ten w sumie bardzo wartościowy pierścionek. Nie udało się jej w zasadzie działania, nie przyniosły żadnego rezultatu.
Po kilku dniach od momentu, kiedy doszło do tej kradzieży, zgłosili się do nas, do biura i my podjęliśmy swoje oczywiście działania w tym kierunku. Ludzie w takich sytuacjach niejednokrotnie, jeżeli są ze środowiska swingersów, wstydzą się o tym mówić i zgłaszać to oficjalnym instytucjom. Starali się samodzielnie odnaleźć pierścionek, niemniej jednak nie udało im się. W związku z tym o wsparcie poprosili Rutkowskiego. Ale ja powiedziałem, bez zgłoszenia policyjnego my nie podejmujemy żadnych działań, ponieważ my nie wiemy, na ile ta kradzież jest faktyczna, na ile my mamy zrobić tak zwane rozpoznanie sytuacji, a na ile mamy podjąć działania, które idą w kierunku poszukiwania pierścionka. Oczywiście korzystając z możliwości wykorzystania mediów również w tej sprawie, Super Expressu opublikujemy pierścionek, bo mamy bardzo precyzyjne fotografie pierścionka, opublikujemy go razem z wami po to, żeby odbiorcy Super Expressu mogli zobaczyć, jaki był to dokładnie pierścionek i to jednocześnie w bardzo dużym stopniu zablokuje możliwość obrotu i sprzedaży dla sprawcy, który ukradł pierścionek. Jest to bardzo ważne i bardzo istotne. Policja w chwili obecnej oczywiście prowadzi czynności sprawdzające. Nie jest jeszcze wszczęte śledztwo w tej sprawie. Oczywiście bardzo ważnym elementem jest pudełko, proszę Państwa, w którym znajdował się pierścionek. Sprawca, który kradł, złodziej, który wykradał pierścionek z torebki kobiety, oczywiście musiał go dotknąć. Nie był przygotowany na tyle, żeby mieć rękawiczki gumowe, czy nie dotykać swoimi palcami tego pudełka. Otwarcie pudełka wymaga praktycznie dotknięcia dwoma dłońmi pudełka, czyli wieko jeden kciuk, podstawa pudełka drugi kciuk i oczywiście palce wskazujące. Alkohol niejednokrotnie jest motywatorem do tego, że ludzie decydują się otworzyć szufladę, wyjąć pieniądze, otworzyć teczkę, wyjąć pieniądze. Miałem kiedyś akcję, gdzie klienta namierzyliśmy po odciskach palców. Jeden z policjantów sprzedał samochód i zostały mu skradzione pieniądze z teczki. I przebywał tylko w towarzystwie swoich kolegów.
I te pieniądze zostały skradzione z teczki, która była w samochodzie, która po kilku godzinach znalazła się w rowie. Wiadomo, że jedna z tych osób ukradła te pieniądze.
Rozumiem, że podczas imprezy mu to ukradł.
Podczas imprezy alkoholowej. W momencie, kiedy doszło do mojego spotkania z jednym z najbardziej osób podejrzewanych o tę kradzież, on się przyznał. I zadałem mu jedno proste pytanie. Dlaczego jego odciski palców znajdowały się w teczce? Nie komentował tego i nie prowadził ze mną dyskusji na ten temat. Na moje szczęście podjechał radiowóz policyjny pod stację paliw, na której mieliśmy spotkanie i myślał, że ten radiowóz przyjechał po niego. Radiowóz był zupełnym przypadkiem.